We gonna kill a god or what?
We cannot defeat him on our own.
There's no coming back. We must strike now!
Cześć, ja jestem Teddy, witam ponownie w Guild Wars dwa Living World. Ostatnio testowaliśmy nasze nowe włócznie na różnych przeciwnikach Branded, żeby sprawdzić, czy one będą działać, te Dragon Blood Spears, czy jakkolwiek one się tam nazywają. I dzisiaj mamy zgłosić się z powrotem do naszego twórcy, który jest gdzieś na tej mapie. A tutaj jest, okej. Z wynikami, jakie nam udało się otrzymać. No, według mnie wyniki były całkiem dobre z racji tego, że te włócznie zadawały naprawdę dużo obrażeń, przynajmniej z tego co widziałem, także no mam nadzieję, że wszystko się okaże jak najlepiej. Oprócz tego mm, mam jeszcze takie powiadomienie, że po pierwsze chcę zacząć robić kolekcję na gryfa i to będzie wymagało ode mnie trochę pracy w Guild Wars z racji tego, że... O, okej. <laughs> Okay. Z racji tego, że mm, wymaga to sporej ilości kasy i ogólnie biegania po mapie i robienia różnych rzeczy, także będę to robił oczywiście na kanale, także jeśli ktoś jest zainteresowany tym, jak zdobyć monta tego gryfa, to postaram się zrobić właśnie takie wideo, które wam z tym pomoże. A oprócz tego zacząłem też robić Guardiana, nową postać. Znaczy zacząłem, no już wylewelowałem go na level osiemdziesiąty. No i teraz właśnie postaram się jakoś zdobyć dla niego lepszy sprzęt i dajcie znać, czy was by interesowała taka seria. Może zrobię, nie wiem, jeszcze zobaczę. Może nawet to by było ciekawsze niż te niskopoziomowe przygody, chociaż nie wiem, może niektórzy akurat wolą niskopoziomowe przygody. W każdym razie lecimy dalej. Mamy do-, dostać się do audytorium. Podejrzewam, że będziemy tu rozmawiać o dalszych losach ataku na Kralkatorrika, która, który jest już dosyć nieunikniony. No ciekawy jestem, jak ta fabuła dalej się potoczy. Ogólnie Path of Fire ma dosyć ciekawą fabułę według mnie. Chociaż może nie aż tak bardzo angażującą jak Heart of Thorns, bo Heart of Thorns jednak, nie wiem, czułem się jakiś taki bardziej
Just saw another ghost. Starting to look like Ascalon around here.
If they're all coming here, there's got to be something seriously wrong on the other side.
Commander, dire news from Glint. Our forces are scattered. We can't hold out any longer. Kralkatorrik has entered the domain of the Lost. He's devouring everything in his path, destroying or scattering the dead.
Explains all the ghosts. How bad is it gonna get?
He's wounded. We've done real damage. But now he's feeding again, regaining power. If this keeps up...
So it's pretty bad. Got it. Thanks for everything you've done. The rest is up to us.
Okej. Okay. Możecie też zauważyć, że pewnie trochę zmieniły się moje skille tutaj, zwłaszcza po prawej stronie. Zmieniłem sobie, uznałem, że tamte, które miałem, nie były aż takie ciekawe.
So you're saying the new weapons are weak?
Weaker compared to the original. Precision is paramount. But we will have more.
Based on Taimi and Gorik's numbers, we'll need a week, maybe two, to cast enough weapons for everyone.
Eh, gives us time to figure out how and where to stage the fight.
Turns out that's time we don't have. Kralkatorrik beat back Glint's army. Now he's gorging on the domain of the Lost.
Oh no. That explains the surge we're seeing in our readings.
So what do we...
Up. O!
It's a rift!
Here?
Gdzie?
Ground?
A tam, okej. No proszę. Nawet tutaj Branded udało się dostać. Dobrze, my się z wami rozprawimy. Tak jak się rozprawić powinno. Muszę przyznać, że e, nigdy nie doceniałem tego, jak dużą różnicę robi faktycznie lepszy sprzęt w Guild Warsie, bo teraz jak mam tą nową postać Guardiana, no to naprawdę jest gigantyczna ilość e, obrażeń na moim elementaliście w porównaniu do, do tego Guardiana, który no, nawet na niskopoziomowych krainach ma... Co ja podniosłem? Jeez, nie wiem nawet, szczerze mówiąc, za bardzo. Okej. Straszny chaos, co tu się dzieje? Wow, Riftstalker. Legendary Riftstalker. O, milusi. Dobrze. Potrzebuję jakiegoś C C, dajcie mi C C. Dobra, jedno jest. No nie, jeszcze nie. Teraz powinno. Nie, jeszcze nie. No. Really? No, pięknie. A dobra. Został uderzony, stracił ten pasek C C. To teraz... No chyba się tutaj nie, nie utrzymamy. No, tak, tak coś czułem. Coś czułem, że czeka mnie zaraz nieunikniona śmierć, ale trudno. No, bo nie, nie mogę tu w ogóle montów przyzywać w tej instancji. No cóż. To się naprawimy i lecimy dalej do walki. Ciekawe, co nas czeka. No jak na razie nasze siły wydają się być znacznie słabsze niż te od Kralkatorrika. O Jezu, tak daleko, serio? Już mogliby dać nam monty, nie? W końcu monty są przewodnim mo- motywem całego tego dodatku, można by rzec nawet.
Dobra. I jeszcze jedno C C. I teraz... Jest, powalony. Dobra. Jesus, co tu się dzieje? Okej, to nie, to nie chcę dostać w pierdziel. Wow! No, bardzo chętnie ja będę bronił tego kryształu, tylko nie wiedzę, nie widzę w ogóle, co się <laughs> dzieje, szczerze mówiąc. Jesus! No to już jest taki trochę overkill z tymi efektami. W sensie, no to wszystko wygląda bardzo ładnie i tak dalej, ale no bez przesady. Branded Shard. Co to robi? Czy ja to mogę jakoś podnieść? A, dobra. Yy, czy ja mam to gdzieś zanieść, czy coś? Może muszę tutaj zanieść, nie?
Sharpen crystals with magic?
Aurene's full of surprises. Brace yourselves.
Hmm.
I'm going to release it.
Wow! No ja bardzo chętnie bym to releasował, tylko że <laughs> zginąłem, no. Oczywiście nikt mi nie pomoże, nie? Po co? Nope. Ah. Nie ma to jak A I w grach. Zawsze można na nich liczyć. Najlepsi przyjaciele. Nie no dobra, biją się tam za mnie, bronią mojego tyłka, więc mam nadzieję, że sobie poradzą przeciwko tej całej armii. Bo oczywiście są bohaterami, więc bohaterowie nie mogą zginąć, prawda? Muszą się tam utrzymywać i tak dalej. Okej, czyli mam coś tu zrobić. Hmm?
Whoa, that did the trick.
But the brandstorm is still there and still spreading.
Coś się stało? A, tu były te włócznie, ja w ogóle te... Co to było? To on?
Aurene branded over it.
Oh no, I was worried about this.
About what?
That as she becomes more powerful, Aurene may exhibit behaviors more typical of her species.
You mean our dragon might start acting like a dragon?
Stop it, you're upsetting her.
She was trying to protect us. She does something new and suddenly you don't trust her?
She just branded the ground we're standing on. We're lucky she didn't kill anyone.
And in case it slipped anyone's mind, she's Kralkatorrik's granddaughter.
Will you all be quiet? She's trying to tell us something.
O.
It's all right. Speak through me.
Mm.
I am not him.
Wow.
Oh, good. Another dragon that can corrupt Sylvari.
Caithe, are you... you?
Oh, I'm me. We were right. She does need both of us. Now I know what my role is. And it's humbling.
I thought dragon minions couldn't be corrupted by other dragons. Is it 'cause her egg absorbed Mordremoth's magic? How?
Taimi, it's all right. She asked and I accepted. This isn't corruption. It's connection. Now, if we could get back to our actual dragon problem.
Yeah, but if he's getting stronger by the minute, so much for forging weapons for a week. We need to hit him now. But how and where?
Why not here? That resonance crystal absolutely annihilated his minions. If we can lure him here and pin him down somehow, we can use the crystals against him too.
We also have the new spears. Haul some ballistae in here and we'd have dragon's blood artillery. But how do we draw him in?
If Aurene gets his attention, he won't be able to resist. She's a threat. He wants her dead.
That's the lure, but we still have to pin him down. And a handful of minions is not the same as an elder dragon.
In theory, the intensity of those crystals could be focused and amplified.
Yes! That's how dredge weapons work! I bet we can use their sonic amplifying tech to do the same thing! Commander, if you can get the dredge to tell you how to boost the power, I know Gorek and I can make it work.
Okay, get your people ready. We've got a trap to set.
Okej, czyli chcemy zostawić pułapkę na Kralkatorrikę. Mm, przez to, że on tak bardzo chce zabić Aurene.
To... Mm, Okej, czyli mam się wrócić. No dobrze. To w takim razie uznaliśmy, że musimy znaleźć dredge, czyli to takie kretoludzie, którzy pozwolą nam, mm, pozwolą nam zwiększyć nasz sygnał, żeby przyzwać tu Kralkatorrika, który teraz posila się duszami zmarłych. Także no, wolelibyśmy pewnie, żeby tego nie robił. Także trzeba znaleźć tą przedstawicielkę dredge'ów. Z tego co pamiętam, ona gdzieś, gdzieś tam były, byli ci dredge, nie? Z tego co pamiętam, w tej krainie.
New plan. We're luring Kralkatorrik here. We're gonna pin him down and hit him with everything we've got.
Here? But that could destroy the forge. Glint herself cast weapons in these halls.
I know, but Taimi thinks Dredge Tech can amplify your crystals to really hurt him, even give us a shot at killing him. And if we succeed, it'll be because of the work done here. If we don't...
You make a fair point. I shall speak to your friend about her idea.
Mhm. No tak, czyli właśnie musimy porozmawiać z Dredge, który gdzieś, oni gdzieś tutaj właśnie byli, no tutaj. Mm, Okej. No odblokowałem sobie nawet waypoint blisko. Zastanawia mnie tylko to, że mm, przecież jeśli zabija się smoka, mm, to już w poprzednim dodatku Taimi doszła do wniosku, że zabijanie smoków nie jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ powoduje to, że cała ta ich magia zostaje uwolniona i praktycznie zjedzona przez inne smoki.
Change of plans, We're gonna lure Kralkatorrik into the forge and kill him.
Into the forge? Commander, I said I'd help you and I meant it. But I... I can't ask my people to be a part of something like that.
I understand. You've suffered enough. But any idea how we could focus sonic resonance against, say, an Elder Dragon?
Hmm. I think the reflector dishes on our tanks work like that, but it, I, I've got no one who can tell you how. We lost our engineers to the Branded. Our tanks, too. They're scattered across the ice floe.
Commander, if you give me some samples, I can reverse engineer them. Assuming a little damage, three should do it.
Better take some oil with you. It's highly flammable. Could be useful in dismantling the tanks.
Thanks, Varia. Get your people to shelter when the dragon comes. Keep them safe.
Hmm. Okej.
Ciekawe jest to w ogóle w tej części fabuły i bardzo mi się to podoba, że oni robią użytek wreszcie z różnych ras w świecie, oprócz Sylwarii, Asurów i Humanów. W sensie tych ras, które niekoniecznie na razie są playable, tak? Tylko tych, które możemy spotkać w świecie. I to jest dla mnie naprawdę bardzo fajny system, bo Guild Wars jest bardzo bogatą grą w różne różności, różne rasy i tego typu rzeczy. Także wydaje mi się, że, że to może zdecydowanie pomóc. Dobra. Jak rozumiem, to jest ten, ten czołg. Wow. Hmm. Okej, czy to zostawia więcej niż jeden ślad? Zostawia, okej. Dobra, no to ze wszystkich stron żeśmy dali. Tylko teraz jak ja mam to podpalić, co? A, okej, czyli trzeba zrobić... E, trzeba zrobić tak jakby dróż, dróżkę oleju do czołgu, która prowadzi od tego właśnie... Wow! A! Hmm. Okej. O, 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 o! Dobra. Udało się.
Tiny, how are things coming along?
Great.
Czy ja mogę...
Everyone's setting up, and Aurene's helping turn out Dragon's Blood weapons faster than I would have thought possible.
Mogę, mogę używać mounta. To będzie bardzo pomocne.
Fantastic. So, listen. I need you to be my eye in the sky. So you're gonna set up nice and high above the fight, okay?
Oh, not you too!
Mm.
Do not try to keep me out of this fight. I'm not helpless.
I know. That's not what I'm saying.
Mhm, tutaj jest, dobra.
I need someone to give me a bird's eye view on Kralk once he gets here. It's vital.
If you say so.
Dobra. Wow! No nie.
Time to do some real
Ach, czyli trzeba to robić w odwrotnej kolejności niż ja teraz zrobiłem. Czyli od czołgu do te, tej rury z płomieniami, bo jeśli zrobimy to... Wow! W innej kolejności, no to wtedy właśnie się kończy.
Commander, I have a suggestion for, how did you put it, pinning down the dragon.
I'm all ears.
This facility backs up on a mountain range, yes?
Dobra.
What if I were to set charges to bring those mountains down on Kralkatorrik?
That's inspired. Put a team together. Saida can take you up.
Perfect.
Um, jak ja mogę się tam dostać?
Hearing.
Eh, tędy pewnie. Dobra. To gdzieś powinien być ten czołg. Jest, dobra. A gdzie jest ta rura z ogniem? Hmm. Chyba aż tu, nie? Tak. Dobra. O! God damn it, straci... Straciłem moją baryłkę!
You'll have to hit much harder.
Dobra. Ale myślę, że to jest to samo chyba, nie? No tak, dobra. No to właściwie dużo jest tych baryłek naokoło. No pewnie właśnie dlatego, żebyśmy w razie gdybyśmy zgubili. W razie gdybyśmy byli takimi ciamajdami jak ja, to wtedy się może przydać. Nie wiem, czy to się rozlewa tu, czy nie. Hmm. Wygląda na to, że po tych kryształach nie można lać tego oleju. Okej. Aha, czyli muszę jakoś, rozumiem, naokoło to zrobić. Okej. A tu też nie mogę, no. No i co teraz? Już w ogóle w połowie to mi zniknął ten. Hmm. No ciekawe trochę, bo nie za bardzo wiem, co mógłbym tu zrobić. O. A tutaj działa. Aha, czyli rozumiem, że przez płot mam to zrobić. Jest? Czy to złapało? Nie, jeszcze niewystarczająco pod rurą to zrobiłem. Dobra. Nie! Ach! Kurczę, no. Nie, nie zniknie. Aj, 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 aj. Okej. Okay. Ech, nie zdążyłem uchylić się. W trakcie czynności chyba nie można się za bardzo uchylać. Dobra. No. Polej to! Ja pierniczę, no. No nie! Jajca jakieś se robicie. No jak ja mam to zrobić? Przecież to jest niemożliwe.
Nie wiem, może naprawdę trzeba to jakoś bardzo dobrze tajmować. Jest? No! No to... Czemu nie? O, come on. Już tak ładnie zrobiłem. Eee. Nie podoba mi się ta część fabuły. No nie! No i teraz pewnie mi to już zacznie znikać, nie? Czy jeszcze nie? Jest? Jest! Holy crap!
You there, Commander?
Go ahead, Saida.
Your prickly friend passed on your request. And you know me, I never miss a chance to blow up a mountain. Canach is rounding up volunteers, but we have a problem here at the docks. Kralkatorrik's Brandstorm took down the other airship, the one carrying Canach's detonators.
That's inconvenient. I'll drop off these reflector dishes and be right there.
No dobrze. Czyli musimy pomóc im, bo jak zwykle nikt nie może sobie bez nas poradzić. No kurczę. Gdzie był ten... Gdzie ja jestem w ogóle? A tu jestem, dobra. A skąd przyszedłem? To jest dobre pytanie, nie? No nagle nigdzie nie widzę tego waypointa pierońskiego. Może jakiś na innym poziomie on jest, czy co? O Boże, tutaj jest! Jesus, nie zauważyłem w ogóle tego. Dobra, przeniesiemy się na mapę z większą ilością ludzi. To może być trochę łatwiej, bo kurczę... Teraz to ciężko się grasz, to szczerze mówiąc. Bez nikogo, kto mm, gra tutaj w okolicy.
We'll get these to the Forge Master, Commander.
No to bardzo mnie cieszy, że to zaniesiecie, a ja muszę się udać, ja muszę się, tutaj muszę się udać. No dobrze. Podobno jeden ze statków, który wiózł te mm, jakieś eks, eksplodujące części Kanaka, się rozbił. Teraz musimy zebrać te części dla niego, no.
Canach's detonators are still on board. My Corsairs are skittish about all the branded. Can't say I blame them.
I'll take care of it.
No tak, oczywiście, bo kto in... Wow! Boże, już prawie spadłem. Dobra. Lecimy! Jeszcze dalej. Dobra. Dalej. Dalej. Dobra. Gdzie ja mam to zrobić? To niżej czy wyżej? Rurka wodna? Nie wiem. No. Dobra, najpierw zabiję tego gościa, bo Hmm, bo tak, bo czemu nie? Hmm, czy ja zakładam, że to jest niżej? Czy i-, nie, no dobra, no. Muszę założyć, że to jest niżej, no bo jak inaczej? No nie, to było wyżej. Eee. No i teraz muszę poczekać, aż zginę. Wspaniale. Serio, nie mogę stąd wyjść w ogóle nawet? Spróbujmy tak. Okej, chyba. Chyba damy radę jednak. Dobra. Okej, czyli to musi być gdzieś na tym tarasie, który tu widzę u góry. Tak podejrzewam. Nie, to jednak niżej. To gdzie jest to wejście, no? Wow. To nie brzmi zbyt stabilnie. Hmm. Nie wiem w ogóle, w którą stronę ten statek jest teraz, szczerze mówiąc, za bardzo obrócony. Wszędzie te pierońskie kryształy Kralkatorrika się znajdują. Znowu spadłem tam, gdzie nie chciałem spaść. No ale jak już jestem tu, to już podniosę tą skrzyneczkę. E, nie ten mount. Mm, ten mount. Bam. Nie, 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 no. O Boże. Czy ja jestem jakiś ślepy? Czy ja nie widzę tego wejścia gdzieś tutaj, który jest bardzo, nie wiem, takie proste do zauważenia? Eee. Czuję się jak na jakimś jumping puzzle. Nie lubię jumping puzzle. Dobra. No kurczę, widzę tą gwiazdkę, ale nie mam zielonego pojęcia, jak ja mam tam wleźć. Czy tu jest jakaś dziura, którą można by wykorzystać do wejścia? Ja nie widzę tu żadnej takiej rzeczy. Może tutaj? Tu jest jakiś Dragon Crystal Node. Cokolwiek to jest. O! Czyżbym... O, chyba się udało! Nareszcie! Widzę te detonatory. Zbieramy je i wypierniczamy stąd. Albo i niekoniecznie. Czemu ja ich nie podniosłem? A dobra, bo to jest... Nieważne, nieważne. Dobra. Ty jesteś martwy. Ty teraz też już będziesz.
No zginął i... I co, ten też mnie jeszcze bije. Jesus. Dobra, myślę, że to chyba już wystarczy, nie? Okej. No, nie! Piekielny ster! O, o żeż, kurczę, tu gryf jakiś w ogóle. Nie! O, udało się, uff. Już byłem pewny, że się nie uda. <coughs> Udało mi się!
The wind knows you.
Margit, Sajda, czy jak ty tam masz?
This crazy idea works.
Margit.
It will. Don't worry about us. Just get his team in place, then stay clear.
And miss broadsiding an Elder Dragon? Huh. We're stuffing our cannons with brand crystals. The fleet's gonna hit him with a full barrage on his way in. We'll soften him up, Commander. You just be ready for the big son of a scrit.
I'll head back now.
Okej, czyli no, no wygląda to dosyć tak jak, jakby ostatecznie, że ten mamy Kralkatorrika pokonać, mamy na niego zawalić całą górę, no.
You wanna take down an Elder Dragon?
Nie wiem, czy to wystarczy, bo z tego, co ostatnio widziałem, to on jest dosyć silny i wydaje się większy niż góra, ale co ja tam wiem?
Help us get the supply chain up and running.
Co ja tam wiem? W każdym razie wydaje mi się, że to wystarczy na ten odcinek, bo wydaje mi się, że teraz będzie jakiś boss battle, więc chcę to zostawić na jeden jakiś lepszy odcinek następny. Tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, tak jak i ja. I jak zawsze zobaczymy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Alright, kick back, relax, and grab yourself a beverage. A hop if you wanna just bounce to my leverage. The evidence, as they say, is in the pudding. So show me the money like.